Akcji Szkółki Piłkarskie Nivea.
Uczymy się dzisiaj trzech nowych zagrań, a mianowicie trzech zwodów. Zwodu Cruyffa, zwodu Maradony i zwodu nożycowego. Zaczynamy od pana, który nazywał się Cruyff i od jego nazwiska mamy zwód Cruyffa. Prawa nóżka zaczyna. Prowadzimy piłkę do pachołka czerwonego. Prawą nóżką. Zagranie piłeczki za siebie końcówką palców i wracamy do grupy. Hop, świetnie, bardzo dobrze. Prawa noga pracuje, prawa noga pracuje. Tak, dobrze. Próbujemy zwód Maradony. Prowadzimy piłeczkę do przeciwnika. Hop, hop. Wyjście do pachołka. Zmiana kierunku. Głowa do góry. Zagranie do kolegi. Hop, hop. Dobrze. I wracamy do swojego rzędu. Tak, tak, Szymon. Hop, hop. Pięknie, Szymek. Super. Trzeci ze zwodów. Zwód nożycowy. Prawa noga nad piłką i wyjście lewą nóżką w lewą stronę. Eryk, noga nad piłką. Ta, no super, Eryk, teraz było bardzo fajnie. Prawa, prawa, zwód tam. Hop, bardzo dobrze. Ograłeś trenera. I teraz sobie na koniec podsumujemy te trzy zagrania. Zwód Cruyffa, proszę, pokaż wszystkim. Tak jest. I wróć. Zwód Maradony. Hop, hop. Bardzo ładnie, wróć do grupy. Podwójny zwód nożycowy. Hop, hop. Świetnie. Brawo. Bardzo ładnie, chłopaki. Test zaliczony dzisiaj. Dziękuję.